Sponsorem dzisiejszej relacji z meczu w Świecie jest firma Energoremont. Nie była to dobra sobota dla zespołu świeckiej Wdy, która na własnym boisku zmierzyła się z Pogonią Mogilno. Choć pojedynek zakończył się remisem, to z takiego wyniku na pewno nie są zadowoleni kibice, a już na pewno nie działacze naszego klubu. Wszyscy liczyli bowiem, że ze zdecydowanie słabszą drużyną Wda poradzi sobie bez problemu i przerwie długą passę remisów. Nic takiego się nie stało, a nasi dopisali do swojego konta tylko jeden cenny punkt.
Na pewno jako Beniaminek jest ciężko, szczególnie na początku, wejść tutaj w rytm tych rozgrywek trzecioligowych. Szczególnie, że patrząc na wasz skład, to dużo on się nie różni w porównaniu z tym, który wywalczył awans do trzecioligowych rozgrywek.
To znaczy my wzmocniliśmy się praktycznie trzema młodzieżowcami, Adamem Szalem, który na dzień dzisiejszy jest kontuzjowany, jeszcze dwoma. Także praktycznie gramy tym zespołem, który awansował. I z tych meczy 7 kolejek tych punktów powinniśmy mieć więcej, ale tak to w piłce jest. No, jednym Beniaminkom idzie, tak jak Ostrowi, wszystko wychodzi, a mówię, my już byśmy czy w Lesznie, czy w Środzie Wielkopolskiej, czy z Lubońskim, no powinniśmy nie przegrywać czy remisować, tylko wygrać te mecze, ale wszystko jest na dobrej drodze. Chłopacy myślę, że po tym meczu naprawdę nabiorą wiary i myślę, że w kolejnych spotkaniach zdobędziemy komplet punktów.
Mając więc naprzeciwko siebie taki skład, Wda mogła być pewna wygranej. I takie przeświadczenie było widać po Świecianach w pierwszej połowie, w której nadawali tempo gry. Efektem i zwieńczeniem tych starań była dobra akcja Adriana Talaśki, który w sytuacji sam na sam w 44 minucie zdobywa prowadzenie dla miejscowych. Po zmianie stron klarownych sytuacji bramkowych nadal brakowało i kiedy już się wydawało, że jednobramkowe zwycięstwo Wda dowiezie do końca, Pogoń zawalczyła o swoje. W doliczonym już czasie gry po akcji z autu piłkę do siatki bronionej przez Zapałę wpakował Łukasz Kępski.
Panie trenerze, na pewno jesteście zadowoleni z tego rezultatu. Cały mecz, praktycznie całą drugą połowę goniliście wynik, przegrywaliście 0-1. Okazji w tym meczu oba zespoły nie miały zbyt dużo, ale udało się wam pod koniec spotkania jedną z nich wykorzystać i zamienić na bramkę, która dała wam cenny punkt.
Tak, ma pan rację, cieszymy się z tego punktu. Wiedziałem przed meczem, że Wda jest bardzo groźnym zespołem, szczególnie u siebie. Ma bardzo dobrą linię pomocy i siła ich ofensywna jest bardzo mocna. Po środowej porażce 4-0 z Nielbą moim zadaniem było podnieść morale zespołu, bo po każdej porażce trzeba potrafić się podnieść i próbowałem dotrzeć do chłopaków, żeby tutaj w dzisiejszym meczu przynajmniej zaangażowaniem i wolą walki spróbowali wywieźć choćby punkt. Ten punkt udało się zdobyć. Myślę, że sprawiedliwym wynikiem, bo goniliśmy rzeczywiście w drugiej połowie ten wynik i udało nam się w końcówce strzelić gola.
Jestem zadowolony z postawy zespołu, naprawdę stanęli na wysokości zadania. W Wągrowcu, nie wiem, jakiś mieliśmy dołek fizyczny chyba i tam troszeczkę mecz nam się nie ułożył, ale tutaj z trudnego terenu wywieźliśmy punkty i trzeba z tego się cieszyć. W środę gramy z Solcem, postaramy się u siebie zdobyć 3 punkty.
No cóż, my z tego punktu na pewno, panie trenerze, nie jesteśmy aż tak bardzo zadowoleni jak ekipa Pogoni Mogilno. Niemniej jednak trzeba przyznać, że w dniu dzisiejszym, w tej drugiej połowie, kiedy zespół Pogoni się już trochę odkrył, nie bardzo wychodziły nam te sytuacje do kontrataku.
Zagraliśmy ogólnie najsłabszy mecz w tej rundzie i tutaj nie ma co ukrywać. Cały zespół ponosi odpowiedzialność za ten remis. Stracona bramka w doliczonym czasie gry. Musimy po prostu wziąć, usiąść mocno, porozmawiać sobie w szatni, czego w ogóle tutaj chcemy, co chcemy osiągnąć. Uderzyć mocno w stół i zacząć od nowa to wszystko, bo nie poszło to w tym kierunku chyba, który miało iść. Tracimy bramkę, mówię, w doliczonym czasie jeszcze. Znowu stracone zwycięstwo. Szkoda.
Teraz Wda musi ponad wszystko wrócić do świetnej formy z początku sezonu. Najbliższy mecz nasza drużyna rozegra w Świeciu 29 września o godzinie 16, podejmując Nelbę Wągrowiec. Natomiast wcześniej zespół ze Świecia wyjedzie do Lubonia.
Zespół Beniaminka z Lubonia też na początku sezonu lekko zawodził, teraz jakby złapali drugi oddech i gromadzą gdzieś te punkty. Tak więc nas na pewno czeka kolejny bardzo trudny pojedynek, w którym zapewne cel jest jasny, zwycięstwo.
Może na wyjeździe uda nam się przełamać i w końcu zdobyć te punkty. Gdzieś to wszystko się zatrzymało, zablokowało. No i najbliższa okazja do tego będzie w najbliższą sobotę, aby zagrać o zwycięstwo, zdobyć 3 punkty i zadowolić w końcu kibiców. 4 mecze? 4, 5? 5 meczy, tracimy punkty. Trochę za dużo.
Sponsorem relacji z meczu w Świecie była firma Energoremont.